Gadałeś się przez telefon z kimś, to na pewno mi go zaraz oddasz, co? A ty co kurwa tu robisz? Leżysz? Meli co? Ja, ja. O kurwa, psiarnia za nami.
A co? A to stój, stój, stój. A panie policjancie, spieszy nam się.
Pasażer otwiera szybę i podnosi ręce do góry.
Jimmy, Jimmy. Ja mam na sobie broń, kurwa!
Trzeba odjechać! Trzeba odjechać!
Debil uciekał.
Co ty pierdolisz, kurwa?
Ci mówiłem, że... Stój.
Panowie, opuśćcie tą broń! Naprawdę.
Aha, to... Nie!
Ała! Boli to. Ty, babeczko, ty poczekaj, poczekaj, poczekaj tu chwileczkę, piękna. Złociutka królewno, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ty, ty! Stój! Dawaj, dawaj, co tu masz? Dawaj, co tu masz, kurwa? Telefonik? Gadałeś się przez telefon z kimś, to na pewno mi go zaraz oddasz, co? Ha? Ty piareczko? Yy, pieniążki! Co tam trzymasz w kieszonkach w tej sukience? Co? No. Ja pierdolę! Ha! Zajebioza! Kurwa, jebana paleta. To postawię tu tą paletę. A ty co, kurwa, tu robisz? Leżysz? Meneli co? Kup se stafu trochę, słuchaj. Mam trochę, kurwa, weedu, akurat, wiesz, od typiareczki dostałem czwórkę. To może byś mi, wiesz, coś za zarzuciła jakiegoś dolca za to, kurwa, na pewno lubisz się dobrze za najarać. No, dzięki, dzięki, dwie sztuki. B M X, jedziemy na getto. Tak się zaczyna. Pierdolą dzień na streetie, kurwa. Big Jimmy Hustle, kurwa, like stolen things, uh, weed, uh, methamphetamine, everything, what you want, what you want. Yeah, yeah. Bo, zjeżdżaj, kurwa. Pierdol się. What's up?
Ty, amigo, powiedz mi, nie?
No.
Masz jakąś kanapeczkę dać, bo kurwa głodny jestem w chuj.
Kanapeczkę? A jak, mordo? B I G Sandwiches, nie wiem, czy kojarzysz.
Gracias, gracias, a?
Kupowałeś kiedyś kanapkę w dwadzieścia cztery siedem?
E, chyba tak, chyba raz. Si.
No to widzisz, to właściwie kanapkę prosto spod mojej ręki. No B I G Sandwiches, zaopatrujemy wszystkie sklepy w Los Santos.
Tylko jedną będę chciał, wiesz? Tylko...
No to słuchaj, trzy dolary.
No, mierda, mogę dać ci zegarek złoty albo tego, coś jeszcze innego.
Zegarek? Nie no stary, przecież to kurwa zegarek za kanapkę? Jesteś normalny.
Mierda, no to, no nie jestem tego bogaty, no wiesz, to jest.
<laughs> No zegarek to przecież zegarek to jest o wiele więcej warty niż taka kanapka. Co mi z takiej kanapki? Zegarek to wiesz, zegar, zegarek to normalnie, no pewnie, żebym wziął, no ale aż mi szkoda. Jak chcesz, to możesz dać mi ten zegarek, ale ja ci wezmę na przykład tam jeszcze jedną kanapkę.
No trzymaj, to trzymaj.
Dzięki stary, dzięki.
Więc gracias, dzięki, dzięki. I wiesz, jak potrzebujesz jakieś kontakty, coś, wiesz.
No. Doszły mnie słuchy co nieco na streetie, że podobno jest jakiś paser w okolicach Sandy Shores.
Jest, no jest, jest, no co jest.
No i co, da, dałbyś radę mnie z nim skontaktować?
Ja wiem, gdzie jest taki jeden pan, który ci daje zlecenia na trackery tak zwane.
No.
I wiesz, możemy się jakoś zagadać. Co proponujesz?
Wiesz, twój towar, twoja cena, jak to mówią, nie? <laughs> No ja wiem, stary, mam przy sobie sto baksów, no jak chcesz, to ci mogę kopsnąć stówę.
sto baksów? Dobra.
Big Jimmy belongs to streets, motherfucker.
Ola puta, już nie ta forma.
Człowieku, ja tu na B M X jak już rozpędzę, to mnie y, tarcie dociska bardziej i normalnie ten, wtedy szybciej jadę. Dobra, dawaj.
Idź, idź na Sandy. Będzie G P S-a.
Dobra, dobra, pojadę tutaj, tą y, trasą tutaj pojadę.
Tak.
Nie będę się na autostradę pchać.
Tak, ile mam zakończyć? Ty gruby, ile tak się na, na koncie? Tak ciekawe, ile mam na koncie?
Słucham?
Na koncie ile masz? Peso.
O kurwa, psiarnia za nami.
A, to stój, stój, stój. Zaparkuj, zaparkuj.
Ja nie mam prawka.
Zaparkuj. Zaparkuj, zaparkuj. I teraz tak, teraz ci jedę, teraz ci jedę, jadę, jadę.
Proszę zgasić silnik pojazdu, ręce na kierownicę.
Pewnie, pewnie, już, już, już. Wiesz co ja mam na sobie, czy nie wiesz co ja mam na sobie?
Spluwę masz? Spluw.
Tak, mam spluwę, spluwę mam sobie, tak.
Ty, no chyba, że go odpierdalamy i spierdalamy.
No nie, no bo zawsze jest wsparcie, jeszcze czekaj.
Ja już mam jednego psa na karku, stary, ja jestem poszukiwany listem gończym, kurwa.
Dobra, no zrobimy tak, przesiądź.
Stary, ja jestem na serio poszukiwany przez policję, kurwa, za zabójstwo policjanta, naprawdę, przysięgam ci.
A panie policjancie, spieszy nam się, proszę tu podejść i pogadać, no bo wie pan jak to jest. Amigo, rapido, no vamos, vamos, na sobie.
On nie wyjdzie, on będzie czekać na wsparcie, stary.
Tak, mówisz?
Odpalam furę i podjeżdżam od tyłu, ty strzelasz do niego przez szybę. Jedzie kolejny patrol. Jesteśmy w dupie.
Tak, tak.
Ja nie mam prawka, stary, ja idę w pasiak od razu.
Ci te sami panowie. No ja też nie mam, też nie mam prawka, oni tutaj sami... Spokojnie, tranquilo, oni tutaj sami dotrzymują nawet dnia sprawkę i ci puszczają.
Jak ty się nazywasz?
Ja Oskar, amigo.
Oskar jaki?
Eee, teraz.
Oskar Daros. Jestem Jimmy Crossa.
Hola, hola, amigo.
Dzień dobry.
Hola.
Dzień dobry, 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 witam pana, witam pana władzę.
Miło, miło.
Co tam?
No, panowie na czerwonym świetle skręcili.
No wiem, no przepraszam, bo mój kolega się tu wystraszył policji, bo tego, do maka się spieszy i
Tak.
Czego tu się bać?
wie pan jak to jest. No wie pan, no głodny jest strasznie i takich burgerów chciał jebać coś pojechać, nie?
Czego tu się bać?
Tak, jak jestem głodny, to się strasznie śpieszę, dobrze, mi jest nie przykro, że ja robię coś złego.
Dlatego naprawdę przepraszamy bardzo, nie chciał kolega.
Dobrze, pan uchyli jeszcze szybkę, bo tak słabo słychać pana.
Tutaj.
Poproszę dokumenty.
Proszę bardzo, tutaj panu dałem, tylko mnie stoi.
No to pasażer nie musiał dawać.
No ja ten... Ja nie mam przy sobie dokumentów.
Pana wola.
Zapomniałem dzisiaj z, z, z domu. No, Jimmy, Jimmy Crossa.
Jak się pan nazywa? Mhm. A do kogo pojazd
No,
Pan pasażer trzyma swoje dokumenty, niepotrzebne
należy?
pisane, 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 proszę pana,
są w sprawie.
No pewnie.
przez dwa M, y, C, R, O, O, S, y, T I H. Proszę.
Dobrze, do kogo należy pojazd?
Ech, powiem panu szczerze, to, to jest samochód tej, mojej pracodawczyni mojej. Jestem sprzątaczem.
O, jak się nazywa?
Jestem sprzątaczem, ona się nazywa Bridget Winterklotz. Mieszka tutaj nieopodal, akurat ja się zajmuję u niej taką wersją higieniczną jej mieszkania, czyli sprzątaniem. E, no i...
No, ma pan jakieś dokumenty do tego pojazdu?
No, no nie, ale powiedziała mi, że możemy się przejechać coś zjeść. No akurat y, spotkałem tego gościa, ten gościu wyszedł ze szpitala dopiero co i y, jakoś taki, no, trochę serce mnie złapało, ona właśnie przy szpitalu mieszka. I tam przy szpitalu właśnie sprzątałem. No i ona była w domu, to by, y, pracuje na home office, y, choć też miała za jakiś czas wyjeżdżać samochodem jej syna. Więc, ale możemy tam nawet podjechać do niej, raczej to dokumenty wszystko ona zapewni. Coś tutaj obok e, szpitala, ja naprawdę chciałbym, bo panie władzo, ja naprawdę jestem tak, e, że tak po prostu czasem jak jestem bardzo głodny, to robię takie dziwne rzeczy na drodze. I przy, przypadkowo na przykład przyjadę na czerwonym świetle, poza tym e, mi się czasami mylą te, te kolory.
No nie, jak pan zrozumie, no trochę tłuszczy, wiadomo, że się trochę głodny, no i trzeba jechać, nie? Szybko bo zjeść, no. Panie policjancie.
Akurat, akurat ta Emi to ona się wycwaniła, bo ona ma catering. I do niej to przyjeżdża catering. O, a ja sobie siedzę i co ja mam, proszę panie władzo? I co ja mam na nie, nie mogę sobie nic zjeść, bo ona nic nie ma w lodówce. Ona ma jakieś bakłażane, śmietanę, tego takiego yy, humusa i co to? To nie jest jedzenie, ja to potrzebuję czegoś zjeść yy, solidnego. No, no tak wyszło. Nie chcia, naprawdę chciałem na tym czerwonym przyjechać.
Pana. Powiem panu, jak to wygląda z mojej perspektywy. Twierdzi pan, że nie ma dowodu. Okej. Zdarza się zapomnieć. Ale panowie odjechali tym samochodem z miejsca zgłoszenia kradzieży.
No gdzie?
Radiusa. Marka pojazdu się zgadza. Złamali państwo przepisy, dlatego panów zatrzymałem. Okazuje się, że wskazuje pan mi błędnego posiadacza tego pojazdu. Nie ma pan żadnych dokumentów.
Dobrze, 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 panie władzo, niech będzie, już stało auto. Chcieliśmy pojechać sobie tego na tego, na jedzenie, ale nie, nie mieliśmy czym, dlatego auto stało sobie otwarte, wsiedliśmy i tyle. Dobrze, niech już będzie. Dobrze.
A pan może dowód znajdzie, kierowca.
No nie, no, no nie mam, no naprawdę zosta...
No bo daj, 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 mówię ci, daj, daj.
No nie mam, no naprawdę nie mam, portfela nie wziąłem, kasę trzymam w kieszeni.
No to pan po prostu tam, to pan wpisze jego, to pan wpisze, wpisze po prostu jego dane, wpisze.
Pan wpisze mnie na bęben, to e, zdjęcie moje powinno być.
Dobra, zaraz wrócę.
No, raz jest, naprawdę nie chcemy kłopotów żadnych, chcemy po prostu być wolni.
No, przepraszamy, przepraszamy, panie władzo, przepraszamy!
Panie Jimmy, ale pan też był karany.
No ja byłem.
No i co, znowu recydywa.
Jaka recydywa, panie władzo?
No co?
No, panie władzo, mam taki pomysł, oddajemy auto na, na swoje miejsce, zamykamy je i rozchodzimy się. Bardzo proszę, naprawdę nie chcemy żadnych kłopotów, nie chcemy żadnych awantur, po prostu chcemy jechać do, do sklepu po jedzenie, bo jesteśmy bardzo głodni, naprawdę. Nie chci-
Dobra. Pasażer otwiera szybę, otwiera e, zewnętrznymi tutaj, od zewnątrz drzwi i podnosi ręce do góry.
Kto ja?
Tak, no.
Dobra, Jimmy, Jimmy.
Eee,
A pan kierowca nie uruchamia silnika ani nic nie robi. Siedzi na miejscu.
Dobra, Jimmy.
eee,
Jimmy, Jimmy.
a, a, a co ze mną?
No pan na razie oczekuje, no na razie pasażer, no.
Rani. Ty, Jimmy, Rani, Rani, Rani. E właśnie, proszę pana, takie pytanko. Ja mam podnieść, czekaj, jeszcze raz, mam podnieść, mam
Co tam pan grzebie? Halo, panie kierowco!
Panie, co pan?
podnieść...
Ja chcę was puścić.
Mam podnieść...
O, no mamy.
Aha, no, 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 wychodzę, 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 już wychodzę.
Nie, dobra, nie, dobra.
Nie, Jimmy, wychodzę.
Chcecie
Wychodzę, wychodzę, nie, Jimmy, nie jest. Jimmy.
No co kurwa, sam pierdoliłeś do mnie! Ja chciałem...
Ja mam na sobie broń, kurwa! Jesteś popierdolony.
Sam kazałeś mi odpalać! No sam mi kazałeś odpalać!
Ale potem, <laughs> ja pier... Oni chcieli tylko, żebyśmy wyszli z rękami i nas puścili. Rozumiesz, wyszliśmy, wyszliśmy z rękami po... i by nas puścili. <laughs> Auto zdekwilowaliby tylko.
Nie!
Jimmy, Jimmy.
Co zjadę, zjeżdżam!
Dobra, zjedź, dobra.
Dwie jednostki.
Dobra, dobra, dobra. Ja wysiadam, ja wysiadam, ja wysiadam. Jimmy, zostań.
Naprawdę mi już odbija!
Ja wysiadam, ja wysiadam spokojnie.
Oskar mi już odbija!
Ręce, ręce, ręce! Stoi, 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 powiedziałem, stoi.
Broń!
Bardzo pan ryba. Bardzo ryba, siadasz, siadasz, powiedziałem.
O kurwa. Jadę stąd!
Teraz tak. Kurwa, nie ma żadnego wsparcia? Dobra, Jimmy, chodź tu!
Stary, już na pewno ocipiałem! Nie chcę znowu iść do paki!
Negocjacje będą, negocjacje. Chcemy negocjować, nie chcemy żadnych kłopotów.
Chcemy odjechać! Chcemy odjechać!
Chcemy odjechać, nie chcemy nic głupiego mu robić, naprawdę.
Na, na spokojnie! Na spokojnie!
Nie chcemy rozlewu krwi, panowie.
My chcieliśmy tylko jechać do restauracji coś zjeść!
Chcemy odjechać i tyle.
Pogorszyliście diametralnie swoją sytuację.
No właśnie, no właśnie stresuję się, cała mi ręka, wie pan jak lata, widzi pan.
Panie władzowie! Panie władzowie!
Chcia, chciałem was puścić. Chciałem was puścić, a wy robicie mi coś takiego.
No właśnie wiem, ale ten debil, ten debil uciekał.
Co ty pierdolisz, kurwa?
Właśnie mówiłem, zaczy...
Jaki debil? Co ty mnie wyzywasz?
No ucie... No tego, no, no mówiłem cię, stój.
Panowie, opuśćcie tą broń. Naprawdę.
Aha. No. Nie!
Jestem żaden debil! Jestem debil żaden!
Co ty żeś narobił? Co ty żeś narobił?
Ała! Ała! Boli, tamten koleś mnie to wszystko namówił!
Co ty żeś narobił? Pobocze weźmy, a nie tak na drogę, bo to zaraz się to tragedią skończy.
O.
Pan jedzie, pan się
Ty, bo od jakiejś drgawki ma.
wstydzi.
Weź mu stabilizuj głowę.
Proszę pana, proszę leżeć spokojnie.
Co, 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 co tu się stało? Co, co mi się stało?
Jest pan aktualnie w szpitalu, proszę leżeć spokojnie.
O, ba, ba, ba.
Dobra, zostanę.
Proszę pana, no został pan postrzelony parokrotnie, także spokojnie. Łatam pana, łatam.
Jezus Maria, ja umieram.
Nie umiera pan, tylko pan już jest po zabiegu i wszystko jest w porządku.
Co? Były gangusy, jakieś gangsterzy mnie zastrzelili.
Nie zastrzelili pana, tylko postrzelili, spokojnie.
Dla mnie, dla mnie to pomarańcze. Przecież mi piszesz pomarańcze i jabłuszka.
Tak, tak, może się pan... Może się pan częstować, proszę bardzo.
<laughs> Jak w filmach. Jak my nie, nie kupujemy pomarańczów i jabłuszków. My tutaj normalnie mamy pomarańcze i jabłuszka. A, a, a mogę sobie, mogę sobie, sobie, sobie jabłuszko zjeść?
I oddaję pana w rękę policji.
A, pokro, a pokroi, pokroimy pan na talerzyk, bo jestem zakuty.
Jasne, że pan może. Eee, tak, pokroję panu.
I pomarańczkę też by pan mógł pokroić ze trzy. I jabłka to dwa, poprosił pana.
To wie pan co, to ja wezmę pielęgniarkę i panu pokroję, dobra?
Do, albo, albo policjanta, policjanta.
No wezmę panią pielęgniarkę. Pani Kasiu! Zapraszam!
Dobrze, dziękuję panie doktorze, dziękuję pani Kasiu.
Nie ma problemu. Eee, pacjent
<laughs> Super. Dobra.
Nie miałem w sobie załadowanej amunicji. Miałem osobne magazynki, które nawet nie zdążyłem włożyć w sytuacji, tak powiem.
O, ten śpiewa.
Nawet nie było żadnego zagrożenia.
Jak najbardziej to rozumiemy, dlatego też bierzemy to jako okoliczność łagodzącą tym razem. O, tak jak mówię, tylko tym razem, żeby się takie coś więcej nie powtórzyło. Oczywiście trafi to do pana.
Tem, no nie znam tego człowieka. Poznałem go na ulicy, zaproponował mi jakąś pracę, mówię, otwórz auto, no i tak wyszło, no.
Co?
Naprawdę, przepraszam bardzo.
Wysprzęglił się na mnie.
Naprawdę już tak więcej nie zrobię. Kurwa, mój bark.
Życzymy zdrowia i tak jak mówię, w dniu dzisiejszym odstępujemy od ukarania pana, jedynie co to skończy się na wpisie do akt. A jak się pan czuje?
Boli mnie wszystko, kurwa, no panie, doktor mi powiedział, że normalnie trzy kulki dostałem, od gangsterów jakiś próbowałem mnie zastrzelić. A co, co się w ogóle stało?
No, ci gangsterzy, do których pan strzelał, to się okazują być szeryfami, tak? Także no niestety.
Po, po, dobrze.
Proszę pana, w dniu dzisiejszym zostanie pan zatrzymany za to. Za chwilę przejedziemy na komisariat Mission Row i ustalimy reszty, reszty zdarzeń.
Co? Co, za, zaraz, za, za, za. Co? Jasne. Kurde, po, do policji. Policja. Policja.
Do mnie żeś strzelał.
To policja, policja.
Jeszcze uciekałeś, kradziłeś samochód.
Coś mi to...
Ciekawe, czy miałeś prawo jazdy?
Coś mi to mówi, coś mi to mówi, coś mi to świta. Już zacząłem jarzyć, ale muszę sobie przypomnieć.
Mhm.
Dobra.
Zdejmij czapkę, bo ci uciska chyba. Gdzie żeś, gdzie żeś dostał?
Jestem dopiero po operacji, dostałem kulkę w lewą nogę, kulkę w brzuch, no i w prawą rękę.
Jesteśmy w stanie wezwać funkcjonariuszy z Corrections prosto na szpital, którzy przetransportują pana prosto z...
No a co, ja tam celę dostanę jakąś medyczną?
Tak, trafi pan na oddział medyczny od razu.
Tak jest. Jest tam skrzydło specjalne.
I czy chce pan skorzystać z któregoś ze swoich praw?
Z adwokata.
Proszę bardzo, ma pan e, możliwość wykonania trzech telefonów, nie trwających dłużej niż trzy minuty w obecności funkcjonariusza.
No kurczę, nie odbierają. No dobra, będę się chyba tłumaczyć sam.
Możemy jeszcze chwileczkę zaczekać.
Otworzyliśmy samochód i wtedy pojechaliśmy. Pojechaliśmy chyba coś zjeść, bo właśnie byłem głodny. Chcieliśmy, chciałem coś zjeść. No ale się chyba wtedy zatrzymała nas policja. Dwóch gliniarzy. Od początku czułem się trochę zestresowany. Ten koleś powiedział mi, że ma spluwę. Jak usłyszałem, to trochę się wystraszyłem, bo że spluwę to ostatni raz widziałem jak na Cypress Hill jeszcze w Liberty City normalnie z chłopakami lataliśmy po ośkach. Teraz już taki nie jestem. No i, i co? No i wzięliśmy, on mówi do mnie, odpal samochód, podjedź do tyłu i ja odpierdolę tego psa. I chwilę później tamten glina coś tam do nas wyszedł, tamten wcisnął mu bajkę, z tego co pamiętam, no i ten policjant powiedział w pewnym momencie, dobra, kierowca zostaje w samochodzie, a pan z tylnych siedzeń wysiada. I tamten mówi o, o, od razu do mnie, yy, żebym, że coś tam mówi właśnie tak po hiszpańsku, że ja tego za bardzo nie zrozumiałem, ale tak to zrozumiałem, że on mówił to taką intonacją, jakby miał odpalić samochód i ruszyć. No to, no, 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 normalnie odpaliłem, zamknąłem szybę w samochodzie i pojechaliśmy dalej. A ja mówię, stary, stary, co, co ty, policja nas złapie, będziemy mieli przerąbane. Yy, a, a on wtedy mówi, yy, dobra, zatrzymaj się, z, zatrzymałem się. No, no i on wymyślił jakąś gadkę, z tego co pamiętam, że jakiegoś tego policjanta yy, miał poddać. No ale yy, zobaczyłem to, że on normalnie z pluwą celuje do tamtego gliny, to ocipiałem. Wsiadłem, wbiegłem do samochodu i pojechałem sobie dalej. No, ale za, za chwilę sumienie mnie ruszyło, że go zostawiłem samego i się zawróciłem. No i, no i mi kazał zabrać spluwę tamtemu policjantowi z, z kabory. No i ja wziąłem tą spluwę, yy, ale bole, a kurwa, ale zaczęło mnie boleć szczypać. I panie, panie władzo, ja, ja już chyba sobie przypomniałem, co ja zrobiłem.
No ja wziąłem spluwę i jak on mi to powiedział, to mi się zrobiło przykro, że on mi tak powiedział i ja chciałem go zabić w pewnym momencie. I wziąłem spluwę i zacząłem strzelać. Ja wpadłem w szał strzelania, proszę pana, ciągle, ciągnąłem po prostu za spust. Trafiłem go, i, ale i, i ręką jak odsunąłem i ciągle ciągnąłem za ten spust, to trafiłem w, w glinę i zacząłem uciekać.
Dla pana zarzuty na ten moment jest to uciekanie, unikanie policji oraz próba morderstwa funkcjonariusza.
A co?
No i przypadkowo prób morderstwa funkcjonariusza.
No to wszystko on mi kazał. A co z tamtym kolesiem jest? Co jest z tamtym kolesiem? On żyje?
Żyje, żyje.
No i co? On też na puchę chyba zjeżdża, tak? Czy...
Tak się składa, że nie. No niestety w jego przypadku było więcej okoliczności łagodzących.
Ty wszystko słyszałeś?
Więc dlatego tamten mężczyzna...
Ty wszystko słyszałeś, to tamten koleś wszystko zaczął. To nie ja.
Proszę pana, to pan prowadził auto, to pan... Nie no, proszę pana.
I ty wszystko to widziałeś, gliniarzu.
Czekaj, to ten pan yy, prowadził pojazd, tak?
Tak, no prowadził.
Ja prowadziłem.
No.
A tamten sobie...
Ten pan prowadził i postrzelił obydwu was.
Tamten został... A tamten jest wolny! Za ciebie, Glino!
To jedna rzecz jeszcze.
Za to, że ci kazał wysiadać z samochodu i trzymać ręce w górze. To za to wy go wypuściliście! Za to, że zagroził twojemu zdrowiu!
Już nikt go nie wypuścił.
Jak nie wypuścił? Poszedł na wolność, ci gliniarze mi powiedzieli.
Kto go wypuścił?
A ja idę do puchy.
Proszę pana, w takiej sytuacji troszeczkę ten, yy, zmienia się jeszcze jedna rzecz, bo grozi panu na ten moment siedemdziesiąt pięć miesięcy i pięćset czterdzieści dolarów.
Panowie, jak to?
Nie miałem świadomości tego, że pan e, operował również skradzionym pojazdem, więc dochodzi panu dwadzieścia miesięcy jeszcze i dziewięćdziesiąt dolarów.
No, zajebiście. Zajebiście. A tamtemu gościowi to może jeszcze weźcie zapłaćcie te moje pieniądze, co ja mu zapła- co ja teraz wydam.
Proszę, proszę się uspokoić.
No, to jest, to jest logika, jaka to jest logika? To weźcie te pieniądze i mu dajcie, jak on jest taki dobry i zajebisty. A wy to dostaniecie po dupie. I ty, i ten twój kolega, za to, że go wypuściliście. I ja złożę wniosek za pierdolone cztery i pół roku o to, żebyście zostali ukarani. Spotkamy się w sądzie. O, cygareto. Siemano, siemanko. Siemano. Au! Co ty mnie się kurwa chcesz ze mną się napierdalać? To dawaj, cwaniaczku. No co, kurwa, chętny jesteś? Jebany lamusie? Jednostrzałowcu pierdolony! Co ty kurwa myślałeś? Żebyś taki kurwa chopcium do przodu?
Kurwa. Ała! Kurwa.
Ty, a ty co kurwa? Też taki jesteś? Nowa gwardia kurwa na pudło wpadła, rozumiesz co, garnuchu? O ty kurwo. Gleba! Dobra, garnuchu, garnuchu, dawaj spierdalamy, bo strażnik zaraz będzie. Ile dostałeś?
Kurwa, czterdzieści miesięcy.
A pierdolę. No to połowę ze mną przesiedzisz. A mi zostało jeszcze kurwa sześćdziesiąt jeden. Jestem kila kurwa, morda, ale należało mi się. Jeszcze przed tym wyrokiem zachlastałem jednego glinę kurwa w, w uliczce na Wildwood.
Te psy jebane, kurwa, jeszcze im pokażę.
Co? No co, jak idę tylko to się śmieję tak. Ha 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 ha, kurwa, jaki skurwesyn jebany. Ty pierdolona parówo gliniaszka. Napluję ci zaraz i nakopię do dupy. Oni się wtedy boją, we.
No.
Tamte garnuchy właśnie chyba chcą się napierdalać, o mi się marzy druga tura. To jest jedyny sport, stary, w którym wysiłek fizyczny nie jest dla mnie problemem.
To jebiemy frajerów.
Dawaj, dawaj, swojaki!
Here we go.
Ała, ty masz, kurwo jebana.
Gleba! No yeah!
Mentorno podkreślenie, cztery złote i dwadzieścia groszy.
Wypad! Wypad na drugą siłownię, kurwa, od waszych kolegów! Ta siłka jest nasza! Wyjazd! Co, jeszcze chcesz? Jeszcze masz ochotę? Pierdolona. Nasza, kurwa, siłownia to jest!
Tak jest.
Wiecie, taka jest nasza... Po! Taka jest nasza siłownia. <laughs>
Dokładnie.
Pamiętaj, to jest zawsze nasza siłka. No i dobrze, kurwa.
Tak.
Ja, piąteczka, narka.
Trzymaj się.
<clears throat>